Był dość pochmurny dzień. Wielkanoc. A nie, chwila. To nie ta historia. Wybaczcie, moi drodzy. Spałem sobie smacznie w mojej lepiance, aż w pewnym momencie usłyszałem, jak ktoś puka do moich drzwi, których nie ma. Pierwsze, co mi przyszło do głowy, komornik? Dopiero co kupiłem nowy mały telewizor, ale jednak nie. Sąsiedzi? Ale chwila, przecież przejechałem ich kombajnem. A może Jacek? Tak, to na pewno musi być Jacek. Ale Jacek by do mnie nie przyjechał. Z tego powodu, że nie mam okien, nie mogłem zobaczyć, kto stoi w drzwiach, których nie mam. Popatrzyłem i zobaczyłem, że stoi jakiś gościu. Przywitałem się z nim i stwierdziłem, że go nie znam. Powiedział mi tak, czy Ludwik Parapet? Nie, ciotka Marysia. Nie wygląda pan na ciotkę. To aleluja i spier. I wtedy zobaczyłem pierdyliard ludzi w czołgach oraz samochodach i zesrałem się w gacie, że moja krowa umarła oraz now, mój nowy kwiatek, który postawiłem przed domem. Okazało się, że ten człowiek, co stał przed moją lepianką, to ten kurwa genetycznie zjebany Tusk. Nie rozpoznałem go na początku, ponieważ jak stałem przed nim, to oślepił mnie ten blask tego zjebanego słońca. Nie mogłem uwierzyć w to, że ta pierdoła przyszła do mnie do pizdochlewic z tego zjebanego sejmiku. Postanowiłem, że postraszę go moim ogórkiem, ale nie tego, co mam w spodniach, którego nie mam. Ten gej zaczął mi coś tam pierdolić, że jak się nie uspokoję, to wywiezie mnie do szpitala w Hiszpanii, a ja mu odpowiedziałem, chuj ci w dupę i wypierdalaj mi stąd. Oczywiście Tusk się wkurwił. Nie był zbytnio zadowolony z mojej propozycji i kazał tym sztywniakom w ganiach włożyć mnie do opancerzonego samochodu. Przystawili mi coś do nosa i jedynie co pamiętam, to jak jebłem na ziemię. Obudziłem się w szpitalnym łóżku, przywiązany pasami, jak te zdesperowane wariatki w filmach. Pomyślałem więc, że to musi być film Piła. Czekałem już tylko na gościa w, na wózku, który przyjedzie i zaproponuje mi grę. Z tego powodu, że ostatnio zjebał mi się komputer, chętnie bym pograł. Jednak czekałem tak około dwóch godzin i żaden niepełnosprytny człowiek nie przyszedł i nie zaproponował mi gry. Jednak przyszedł jakiś gościu w kubraczku i wciskał mi jakieś pigułki. Bo myślałem, że to pigułki gwałtu, ale kto by chciał się ruchać z facetem, który nie ma chuja. On wtedy zaczął mi tłumaczyć, że jestem tu po to, by się wyleczyć. Wyśmiałem go, ponieważ myślałem, że to nieprawdopodobne, ale ten jednak nalegał. Zgodziłem się, bo uznałem, że czuję się jak...
Po kilku godzinach spędzeniu właśnie w tym szpitalu dowiedziałem się, że jest on w Hiszpanii. Na co zareagowałem bardzo natychmiastowo. Gdzie jest kurwa Hiszpania? Okazało się, że do tego samego pokoju, w którym leżałem, dopisali się moi starzy kumple.
Tamtych szalonych, wspaniałych lat.
Mój kolega Mustafa też leżał koło mnie pod oknem. Tak samo jak dziesięć lat temu. Tak, tak jak tańczył, tak dalej tańczył. Tak jak miał zamiłowanie do czajników, tak dalej miał zamiłowanie do czajników. Stare dobre czasy. Oczywiście inni kumple też byli. Kartofel, kiełbasa, ogórek i sznurek, był też żwirek i muchomorek. Oczywiście nadal z nich wszystkich miałem najlepsze poczucie humoru. Co nie zmienia faktu, że miałem największe rozwolnienie rano. To też się nie zmieniło. Szpital w Hiszpanii był naprawdę atrakcyjny. Przepiękne wąsate pielęgniarki oraz ich wąsate cipuńki, ponieważ jak zawsze się schylały, to było widać, że są bez majtek. To też się nie zmieniło. Ale nie, jednak włosy trochę urosły. Mój chuj jest mały. To też się nie zmieniło. Wracając do rzeczy, kiedy minął już jeden tydzień pobytu w Hiszpanii, zrozumiałem, że stałem się jeszcze większym murzynem. Kiełbasa, kartofel i żwirek zazdrościli mi tej opalenizny. Ja jednak dążyłem do tego, żeby być jak, taki jak Mustafa. On wiele częściej przebywał w takich szpitalach i miał on większe doświadczenie. Po dwóch tygodniach stwierdziłem, że tęsknię za Jackiem. Postanowiłem, że wżalę się z tego powodu moim kumplom. Oni jednak dali mi jakiś shit, przez który rzekomo można rozmawiać. Wyśmiałem ich, bo wiedziałem, że przez prostokątne coś, zwane telefonem, nie można rozmawiać, a jednak. Nie wiedziałem jed- jednak, jaki jest numer telefonu do Jacka, więc koledzy dali mi jeszcze większy shit, czyli tableta. Powiedzieli mi, że jest w nim internet i że przez Skype'a porozmawiam sobie z Jackiem. Wziąłem go i trzymałem pół godziny w rękach, nie wiedząc, co z nim robić. Dowiedziałem się, że najpierw trzeba jakimś magicznym guzikiem go odblokować, więc tak zrobiłem. Kiedy go odblokowałem, zauważyłem ikonkę Skype, więc ogarniając już, o co mniej więcej chodzi, wpisałem swój login oraz hasło i zadzwoniłem do Jacka. Ten Jacek, nie wiedząc, co się ze mną działo, przez tyle czasu krzyczał na mnie: ty głupi, tłusty świniaku, gdzie ty jesteś? Farma ci obrosła, a ty się opierdalasz. Zacząłem mu tłumaczyć powoli, że największy chuj w Polsce, nie chodzi o rozmiarówkę, zamknął mnie w szpitalu psychiatrycznym.
który jest chuj wie gdzie w Hiszpanii. Moja pierwsza rozmowa z Jackiem nie trwała zbyt długo, ponieważ połączenie moje i Jacka się zerwało przez kolejowy internet. Oddałem tableta i położyłem się spać. Następnego dnia usłyszałem:
Zapamiętaj ten czas.
Ogarnąłem, że jestem w Lloret de Mar. Postanowiłem wykorzystać tą szansę, by być sławnym i chciałem zagrać u nich jedną krótką rolę, ale wyprzedziła mnie Beatka. Rzekomo lepiej śpiewała ode mnie. Nie uważam tak, ponieważ uważam, że ja mam świetny głos. No posłuchajcie tylko. Mięsny jeż, mięsny jeż, ty go zjesz, ty go zjesz. Szanse na bycie sławnym poszły się jebać. Wróciłem do szpitala, podniosłem swoje piersi z ziemi i położyłem się spać. Nie wstawając z łóżka, mijały mi tak kolejne tygodnie, aż minął miesiąc. Chłopaki pewnego dnia wpadli na pewien pomysł, że obejrzą sobie pornole. Niestety kolejowy internet na to nie pozwalał, więc postanowiłem, że zrobię striptease dla ubogich i potańczę trochę dla moich przyjaciół. W ten oto sposób zarobiłem trochę pieniędzy, żeby wrócić do Polski. Jednak się okazało, że to nie jest takie proste, bo nie wiedziałem, gdzie jest Polska. Więc za zaoszczędzone pieniądze kupiłem sobie doczepionego chuja, którym mogłem poruchać. Ponieważ moje wyniki w szpitalu były dość pozytywne, pozwalali mi wieczorem wychodzić na miasto. Więc mogłem sobie zarobić. Ja i mój doczepiony chuj postanowiliśmy zostać męskimi dziwkami. To było bardzo proste, ponieważ w Hiszpanii jest bardzo dużo wielkich, wąsatych, napalonych, grubych beczek, które w dodatku są dziewicami. Więc wychodząc codziennie, wieczorem zarobiłem dość sporo, sporą liczbę pieniędzy, za które kupiłem jacht, którym mogłem płynąć do Polski. Problem w tym, że nie wiem, gdzie ta cholerna Polska, więc Mustafa postanowił oddać mi swojego tableta, w którym była aplikacja minimapki. Profesjonalnie nazywał się to G P S. Mustafa przez kolejny tydzień w szpitalu uczył mnie, jak się obsługiwuje się G P S, więc byłem już gotowy do wyjazdu. Kolejnego poranka byłem już na łodzi, szuku-, szykując się do wypłynięcia. G P S włączony, disco polo w radiu leci, a Ludwik za sterem. Przez pierwsze dwa dni płynęło się dość spokojnie, ale później okazało się, że tablet się wyłączył. Prawdopodobnie bateria padła. Niezmiernie się wkurwiłem i płynąłem prosto przed siebie. Przez kolejne trzy dni płynąłem, aż nie wyjebałem się w jakąś chujową latarnię, która stała na środku morza. Jacht popsuty, wszystkie zarob-, zarobione pieniądze poszły się dymać i nawet nie mam G P S-u. Jednak po tabliczce napisanej na latarni Sznela, sznela, ogarnąłem, że jestem u Szwabów. W ten oto prosty sposób dotar-, dostałem się do Polski, witając Pizdochlewice z powrotem. Już nie wiem, Już nie powiem, jak się wkurwiłem, gdy zobaczyłem owłosione pole i wyjedzone ogórki z krzaków.
To już jest koniec.
No cóż, wszystko da się nadrobić, a najwyżej truskawki posadzimy na zimę.
Nie ma już nic. Jesteśmy wolni.
Pewnie urosną, bo przecież Polska to taki sam klimat jak, Hisz- jak ta Hiszpania.
Możemy iść. To już jest koniec.
Truskawki rosną w zimę, jak na drożdżach.
Możemy iść.
Pozdrawiam Beatkę z Hiszpanii.
Jesteśmy wolni, bo nie ma już nic. To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy iść. To już jest koniec. Możemy iść.